Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Maciej, czyli Verde. Zapraszam na kolejny odcinek z Wiedźmina trzy Dziki Gon.
Dziewucha sama się prosi. Płacz będzie, jak baronowi z nią potańcują, bo potem jeszcze sioło z dymem puszczą.
Nic, tylko modlić się i błagać, by choć nas zło minęło. Nie idzie na lepsze, oj nie.
Grzybne miejsce, obowiązkowo nabór. Su- suka się oszczeniła, maść na wysypki, naprawa dachu, wyścigi konne. Wyścigi w Uda się do miejsca, gdzie zaczyna się wyścig. Okol okolica klasztoru we Wrońcach nie obfitowała w rozrywki, dlatego żołnierze barona wiecznie szukali sposobu na zabicie nudy. Jednym z nich były nocne konne wyścigi i związane z nimi zakłady. Choć Wiedźmin akurat na brak zajęć nie narzekał, też postanowił wziąć udział w gonitwie.
Fach w ręku macie, co wam dzisiaj głodować nie da. Fararararararara. Rarara.
Coś taki bez życia! Ruszaj się!
Po tym, co dla nas zrobiłeś, zawsze będziesz miał we mnie przyjaciela.
Chyba mnie gniecił w nocy dusił.
Niezłą robotę podłapał mój luby, ha?
Ano, nie kiepską.
E, wczoraj całe wiadro obier...
Jedź, Płotka!
No, kto jeszcze się ściga?
Przyszłem się ścigać, a nie gadać.
Ja to w rozmowie raczej kiepski jestem. Za to na koniu, ło, panie!
Z Radkiem gadaj, on wyścigi ustawia.
Możemy pogadać?
Możemy, ale krótko i do rzeczy, bo mleć jęzorem po próżnicy nie lubię. Wołają mnie Radko. Urządzam tu we Wrońcach konne wyścigi. Pewno słyszałeś. Chcesz się sprawdzić? To powiedz. Nie chcesz? To zjeżdżaj.
Piszę się na to.
Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po zmierzchu i przynieś złota na zakłady. No, jesteś wreszcie. Zasady są proste. Wybierasz se, przeciw komu chcesz stawać. Zakładacie się. Potem jedziecie do Konarów i nazad. Kto pierwszy, ten lepszy, a kto drugi, ten pizda. Jasne? To z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą, Hansem Żelazną Życią czy Czarnym Bogdanem?
Niech będzie Maciek Jąkała.
Z, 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 zobacz, czy, czyż g, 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 gram z pa, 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 pa. Ech, kurwa.
No to ustalmy stawki zakładów. I dalej jazda. Na koń! Poszli!
Wyjść tam, wio! Z drogi śledzie! Maćko jedzie!
E, kopnąć się w Ludzi nie wkurwiasz tym białym ryjem.
Dalej, Płotka, dalej!
Wyjść tam, wio! Z drogi śledzie! Maćko jedzie!
Ładnie, ładnie. Widać nie tylko na potworach się znasz, ale i na koniach. To twoje złoto. A jak cię najdzie chęć znowu się pościgać, przyjdź i zagadaj. No, kto jeszcze się ściga?